Na zamku mieszkały dwie siostry rodzone, wtem dwaj rycerze jadą po żonę. Obaj do młodszej jadą w zaloty, żaden do starszej nie miał ochoty. Obaj do młodszej jadą w zaloty, żaden do starszej nie miał ochoty, bo młodsza siostra cieniutko wszędzie, starsza zaledwie w polu na grzędzie. Młodsza wyszywa wzory ze złota, starsza zaledwie snuje i mota. Młodsza wyszywa wzory ze złota, starsza zaledwie snuje i mota. Oj siostro, siostro, duszno w komorze, oj siostro, siostro, pójdziem nad morze. Choćbyś się, siostro, w morzu kąpała, czarną Bóg stworzył, nie będziesz biała. Choćbyś się, siostro, w morzu kąpała, czarną Bóg stworzył, nie będziesz biała. Młodsza usiadła na morskiej skale, starsza ją pchnęła w najgłębsze fale. Biedna tonąca rączki podnosi, ratuj mnie siostro, ratuj mnie prosi. Biedna tonąca rączki podnosi, ratuj mnie siostro, ratuj mnie prosi. Nie wyratuję cię z tej głębiny, narzeczonego oddaj bez winy. Dam ci brylanty, dam ci swe drogie, narzeczonego dać ci nie mogę. Dam ci brylanty, dam ci swe drogie, narzeczonego dać ci nie mogę. Już mi się doprawdy państwo sprzykrzyło, wyszłabym za dziada, żeby się trafiło. Już mi się doprawdy państwo sprzykrzyło, wyszłabym za dziada, żeby się trafiło. Oj córuś, oj córuś, nie wychodź za dziada, ni na noc, ni na dzień, choćbyś była rada. Oj córuś, oj córuś, nie wychodź za dziada, Ni na noc, ni na dzień, choćbyś była rada. Matulu, Matulu, chcę Jasieńka mego, kocha mnie, młody jest i ja kocham jego. Matulu, Matulu, chcę Jasieńka mego, kocha mnie, młody jest i ja kocham jego. Myślisz ty, córusiu, że za chłopem dobrze, za chłopem trzeba robić, aż się skóra podrze. Myślisz ty, córusiu, że za chłopem dobrze, za chłopem trzeba robić, aż się skóra podrze. Matulu, Matulu, co wy to gadacie? Wyś ta chłopa mieli, całą skórę macie. Matulu, Matulu, co wy to gadacie? Wyś ta chłopa mieli, całą skórę macie.